Witajcie w Kotlet.tv. Dzisiaj kolejne fajne złożenie serwetek, które pewnie znacie z własnego dzieciństwa. Będą to serwetki w kształcie małych stateczków. Kwadratową serwetkę należy delikatnie obciąć z brzegu, aby nadać jej kształt prostokątny. Do tego złożenia świetne będą różne niebieskie serwetki, a także takie w paski, nawiązujące do marynarskich wzorków. Teraz rogi serwetki zaginam do środka, tworząc taki trójkąt, a spodnią warstwę zaginam do góry, tak na zewnątrz, zarówno z lewej, jak i z prawej strony. Teraz wsuwam dłonie do środka i zagniatam odwrotnie. Dolną część, gdzie są zagięcia, lekko zaginam ku górze i tak samo z drugiej strony. Wszystko staram się jak najdokładniej zagiąć, aby potem ładnie trzymało formę. Nasz stateczek jest już prawie gotowy. Teraz wystarczy delikatnie naciągnąć i ostrożnie rozłożyć. Takie stateczki warto postawić na talerzach i zaprosić najmłodszych do stołu. Na pewno taka dekoracja im się spodoba. Po więcej pomysłów na dekoracje, także składanie serwetek, zapraszam Was na stronę www.kotlet.tv, a także na nasz kanał na YouTubie.
Que su oleaje eterno nuestro amor se envuelva.